Plan na ten mecz był taki, żeby w miarę możliwości jak największa ilość dziewczyn zagrała. Niestety no, nie wyglądało to na pewno tak, jak sobie zakładaliśmy i tak jak to miało wyglądać z naszej strony, także na pewno cieszą 3 punkty, ale nie styl, w jakim to zdobyliśmy. Tak, ale ja powiedziałem to przed samym meczem, że to nie będzie łatwy mecz i mamy się przygotować na to, że to będzie bitwa, że te zespoły takie jak Wisła Warszawa nie mają nic do stracenia. I przyjeżdżając na jakikolwiek mecz, to tak naprawdę one mogą grać, że tak powiem, o wszystko. O całą pulę, bo nie mają żadnej presji, one nic nie muszą i z takimi zespołami zazwyczaj gra się bardzo ciężko, także ja przygotowywałem zespół na taką sytuację, ale no jak widać, czasami musimy się przekonać na własnej skórze.
Raczej bym się skłaniała ku temu pierwszemu, jest to złość, ponieważ po raz drugi ucieka nam punkt, po raz drugi przegrywamy w głupi sposób końcówki. Mam wrażenie, że dzisiaj tutaj powinien być tiebreak i to dopiero tiebreak powinien rozstrzygnąć o tym, kto wygrywa dzisiejsze spotkanie, natomiast my prowadząc 20-15 przegrywamy w trzecim secie i nie wywozimy ani seta, ani punktu stąd. Na pewno uciekła nam chyba koncentracja. W tym trzecim secie wydawało nam się, że prowadząc 20-15 set wygra się sam, że się dogra, że to jest przewaga. Popełniliśmy na pewno też kilka błędów. Były to błędy w przyjęciu, gdzie to dogranie piłki, przyjęcie nie było tak perfekcyjne, abyśmy mogli zagrać pierwszym tempem i piłki w aucie, piłki uderzane w środek bloku bez, że tak powiem, pomyślunku.
No tak, grało się dobrze, chociaż pierwszy set w ogóle mi na to się nie zapowiadał. Myślałam, że będzie dużo gorzej, ale gdzieś tam odblokowałam głowę i starałam się wymazać pierwszy set z pamięci i myśleć już o następnych, bo przecież o to chodzi, że zapominamy to, co się dzieje i gramy następną akcję. No ten mecz był ciężki, ale wydaje mi się, że w tej lidze wszystkie mecze takie będą, że liga jest na tyle wyrównana, że nie będzie już łatwych rywali i do każdego meczu musimy podejść z pełnym zaangażowaniem i z wiarą w to, że zwyciężymy, bo tutaj na pewno nikt łatwo nie odda punktów i myślę, każdy mecz to będzie walka o punkty, walka o wygrane mecze. Nie skupiamy się na następnych setach, dopóki pierwszy się nie skończy i myślę, że tutaj zabrakło pewnej konsekwencji i determinacji. I to, że nie wyszedł nam ten drugi set, gdzie wygrywałyśmy naprawdę dużą przewagą, Gdzieś nas może trochę zgubiło i rozluźniłyśmy się, ale na pewno nie myślałyśmy o następnym.
Mecz ciężki jak dla nas. To był kolejny mecz, który zagrałyśmy według mnie dobrze. Myślę, że jeszcze możemy coś poprawić, no ale zabrakło nam, no troszeczkę zabrakło. To, że to jest w każdym secie praktycznie po 2 punkty, no boli. Niestety ta przegrana boli. Teraz na gorąco ciężko jest powiedzieć, czego zabrakło. Myślę, że na spokojnie usiądziemy już na miejscu w Warszawie i przeanalizujemy mecz i zobaczymy. Może wyjdą nasze braki. Na razie gramy w dziewiątkę, ale mam nadzieję, że w najbliższym czasie ten skład będzie uzupełniony i będzie to lepiej wyglądało.